Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem poruszyć kwestię finansową gry Margonem. Zobaczymy, z czego mamy największe zyski. Sprawdzimy, co nam oferują za wydawanie swoich pieniążków. No i przede wszystkim postaram się powiedzieć, dlaczego ta gra jeszcze sobie będzie istniała przez długi czas. No ale zaraz do tego dojdziemy. Zacznijmy od sprawy dosyć delikatnej, czyli od pracowników tej firmy. Nie wiem, ilu ich tam pracuje, ale z tego, co można wywnioskować, to albo jest ich mało i po prostu nie dają sobie rady z obowiązkami, albo po prostu jest ich normalna ilość, ale ci pracownicy są na nieodpowiednim miejscu, można tak powiedzieć, albo po prostu są leniwi. To już nie wiadomo, ale prosty przykład jest taki, że na panelu czekamy sobie zazwyczaj 7 dni na odpowiedź. No bo czemu by szybko mieli odpisywać, skoro w regulaminie mają do 7 dni na to, więc w pozostałe dni mogą nic nie robić, dopiero przez te dwa ostatnie zacząć coś robić. Więc to jest taki szybciutki przykład na to, że ci pracownicy nadają się w większości do wymiany. No bo w innych grach jakby nie było, no to maksymalnie 2 dni się czeka. Zwłaszcza, że nie jest to jakaś mała gra, no to jeżeli brakuje pracowników, no to powinni sobie załatwić nowych. To raz, a dwa, no to nie jest jakaś ciężka praca na tym panelu, więc jak im się nie podoba, no to mogliby również dobrze zamiatać ulicę, nie? Bo tam sobie poklikać, przeczytać i skopiować i wkleić, no to chyba nie powinien być żaden problem. Także no, tyle chciałem na ten temat powiedzieć. Ale to już przejdźmy do takich ważniejszych rzeczy. To po pierwsze, to od paru lat po wejściu do gry pojawia się jakieś gówno w postaci okna aktualności. Tam możemy sobie kupić podobno różne rzeczy, które jakby mają nam ułatwić grę. Zazwyczaj są tam jakieś syfy, na przykład, no nie wiem, warto o tym wspomnieć, ale zmieniają się one co parę dni. Mamy tam m.in. do kupienia możliwość kamieni w promocji. To akurat niby spoko, ale no takie trochę przymusowe kupowanie. Możemy sobie nawet kupić tam złoto, miksturki, teleporty na kolosa, błoga na lot i na questy. No i z tym ostatnim się zatrzymam, no bo jakby błoga na questy to każdy, który ma powyżej 300 poziomu, no to będzie je kupował systematycznie. Więc jest już to dosyć wywarcie presji na topkowiczach tak zwanych. No i z tego można też wywnioskować, że mają stały przychód co parę miesięcy, a to, że postaci powyżej 300 poziomu w Margonem jest dużo, no to ten przychód też jest dosyć wysoki. Kolejna rzecz to smocze kuferki. Jest już ponad kilkanaście sezonów. Nawet nie jestem pewny, czy w ostatnim czasie nie przekroczyła ta liczba ponad 20, bo chyba jakiś wczoraj był 22 czy coś takiego. Dobra, nieważne w sumie. No i tu też mamy możliwość kupienia ich w aktualności od razu, chyba nawet na drugiej pozycji, czy którejś tam, ale to tam nieważne. To jest w miarę, no, czego się można spodziewać.
Ale mniejsza z tym, stroje zazwyczaj nie są jakieś ładne, ale jednak są gracze, którzy je po prostu kupują, w sumie nie wiem dlaczego, trochę debilne zachowanie, no bo jakby strój, no bez przesady. Heroiczny kosztuje 900 smoczych łusek, czyli 11 zł, a unikatowy 500 smoczych łusek, czyli 6 zł. Tylko z tego, że unikatowych się prawie nie opłaca, no bo jakby nie spada z nich nic fajnego. Zazwyczaj są to teleporty, z tego co widziałem. Żeby nie było, to ja nie kupowałem tych kuferków od pierwszych sezonów. No bo kurde, to dla mnie to jest coś śmiesznego, te kuferki. Jakby im kasy brakowało, nie? Żeby takie coś dodać. Dobra, ale powiązana rzecz do tego to jest loteria. Legendarny kufer to jest 1300 smoczych łusek, czyli 16 zł. Kiedyś było to chyba 8 zł, dwa razy mniej. Może było mniej lotów, ale jednak no 16 zł na jeden kufer, co może ci spaść, nie wiem, na przykład błogo heroiczne czy coś, no to bez sensu. Oprócz tego mamy też heroiczne do wyboru, unikatowe czy też ulepszone, ale ich jakoś nie biorę ich jakoś pod uwagę, bo ich się nie opłaca, bo tam zamiast spaść nawet heroiczne błogo, to spadnie ci unikatowe błogo, czy jakieś tam kupony, które kosztują 75 za sztukę, normalnie bez losowania. Także no reasumując, tego legendarnego kuferka może spaść kamień smoka. Jest to jakby no druga najlepsza rzecz, bo jeszcze masz złego odwiązania, który chyba gracze na niego liczą. No i boga legendarne. I oprócz tego są ucieczki, co tutaj chciałbym powiedzieć trochę, bo jakby jak mamy świat prywatny Berów, no to te ucieczki to trzeba po prostu mieć. Więc może być tak, że gracze będą wydawać dużo kasy, żeby je zdobyć, bo jak nie spadnie, no to to jest tak zwane lucky, więc aż spadnie, to będą losować. No bo granie na Berufsie bez ucieczek, no to jest takie trochę mech i niebezpieczne. Więc no, w jakiś tam sposób gra jeszcze nakłania do hazardu, bo możemy sobie zobaczyć na YouTubie, że są loterie po kilkadziesiąt tysięcy smoczych łusek. No i później jak sobie takie coś oglądniesz, no to widzisz, że nie spada nic fajnego. A później mogą być tylko wyrzuty sumienia. No i jakby nie było jeszcze przestroga dla Was, to zamiast liczyć na kamień czerwonego smoka z losu, no to po prostu kupcie go sobie za stałą wartość. W tym przypadku jest to 2625 smoczych łusek bodajże. Więc tutaj w tym temacie tyle. I teraz kolejna forma wydawania pieniędzy to są właśnie kamienie czerwonego smoka. Nie powiem, że nie, ale dużo graczy ich posiada. Nawet sam mam całe torby. No bo po prostu no, ułatwiają grę. Mimo tego, że dużo kosztują, no to jednak nie warto marnować czasu na dojście na przykład jakąś dwójkę albo tytana, szczególnie w przypadku, gdy trzeba na przykład na tytana wytepać szybko, więc tutaj nawet nie ma czasu, żeby pójść tam z buta. No niby można zrozumieć, że gra tego ci nie nakłania, żebyś kupił te kamienie, tylko jak chcesz, no to możesz sobie iść z buta, no ale nie oszukujmy się, kamienie trzeba mieć. Zwłaszcza, że jak jest E2, na którą się idzie 10 minut z buta, no to No to kamień to trzeba mieć. Mówię tutaj na przykład o takiej dwójce jak Borgoro z Garamir na Ingoti Północ. No to sobie musisz wyobrazić, że idziesz tam z Tuzmer, no to 10 minut to jest minimum w takim razie, nie? No i przykład topki, no to jak ktoś robi dzienne, no to w sumie nawet ja mam całe torby czerwonych do dziennych i nie tylko ja, tylko zazwyczaj gracze powyżej no 320 poziomu to mają trochę tych czerwonych. A jak nie czerwone, no to mają te zwykłe do tych miast, nie do Ithan, tylko na przykład Huzal i tak dalej, Mythal i tak, no to one są droższe, nie? W każdym razie. Więc to jest kolejna forma wydawania kasy. No i oprócz tego mamy możliwość odwiązywania itemów. Może to nie dziwi, ale dla mnie to jest zbyt duża cena za to. Mamy możliwość przenoszenia postaci z innych światów. Koszt tego to jest 10 tysięcy smoczych łusek. Zazwyczaj takie coś się robi w dwie strony, więc należy to podwoić, o ile robimy to 10. poziomem, czyli 20 tysięcy smoczych łusek. No i jest to już, nie wiem, w sumie na przeliczenie, bo tego nie liczyłem, ale ileś tam wychodzi kilkaset złotych, nie? Bo z tego co pamiętam, to no coś koło 120 w jedną stronę, coś takiego. No i takich rzeczy w ciągu dnia myślę, że dużo osób się przenosi, bo jest to dosyć powszechne. Prosty przykład jest taki, że jak mamy event, ktoś go, może nie tyle, że nie obstawia, ale po prostu jest tak, że na różnych światach spadają różne legi. Więc jeżeli na maga spadło ci 9, ale grasz tancerzem i nie spadła ani jedna, no to zazwyczaj trzeba się właśnie przenieść z innego świata, jeżeli ta lega jest naprawdę dobra. No i oprócz tego mamy zmianę możliwe nazwy postaci, płeć, grafikę itemów, no czy też nawet opis, a nawet i profesję. Tutaj z profesją to może to być bez sensu, co powiem, ale w grze gracze często zmieniają profesję. Zazwyczaj jest to skutkiem znudzenia się grą lub też zmianą umiejętności, no bo były tam jakieś zmiany umiejętności, teraz ostatnio nie ma. A zazwyczaj jest tak, że ktoś sobie gra profesją, później zmiana umiejętności i później ta profesja dostaje jakby nie buffa, tylko na odwrót. Jest wręcz pogorszona, więc wtedy się zmienia profesję. Przynajmniej takie coś się spotkałem, ale trochę przykład z dupy, ale mniejsza z tym. Dobra, kolejna rzecz to smocze runy. Od ich aktualizacji runy stały się rzadkością. Można powiedzieć, że prawie nie spadają. Serio, ostatnio nawet biłem dużo herosów i niciula nie widziałem ani jednej runy. Więc moim zdaniem jest to celowy zabieg. No bo zamiast płacić 30 zł, no to zapłacimy 60. No bo nikt nie ma run po prostu, nie? Więc no moim zdaniem jest to celowe i tyle na ten temat. Ostatnia rzecz to są licytacje, które są systematycznie. Mamy licytacje broni pomocniczych, broni głównych, a nawet i jakichś tam kamieni, czy też stroi. Kij wie, o co chodzi. Dobra, ale reasumując, spotkałem się z sytuacją, co No przedmioty są licytowane za grube smocze łuski, bo jest tylko jedna taka jakby tura licytacji za esełki i były tam kwoty ponad 100 tysięcy smoczych łusek. Nie dość, że to jest już dużo, to takich itemków na świecie było dużo, takich właśnie ponad 100 tysięcy, a oprócz tego, że na jednym świecie, no to jeszcze na innych światach, więc możecie sobie sami to zsumować, że w sumie wychodzi jakaś tam wypłata dla pracowników na najbliższe miesiące. Bo takie 100 tysięcy smoczych łusek to jest około tysiąca, coś takiego myślę. No i tyle. I te licytacje jakby nie było, to jeszcze warto wspomnieć, że nie przebiegają płynnie, bo zawsze są lagi. Więc tyle chciałem tutaj powiedzieć, nie? I co jeszcze tutaj powiem? A, jeszcze ostatnia rzecz, już serio ostatnia, że kupowanie legend za złotówki to jest dosyć powszechna sprawa, bo jakby nie było, to zamiast się męczyć na przykład na evencie 8 godzin na jakiegoś tam herosa, no to ktoś sobie pójdzie do pracy i tam dniówkę zarobi, no powiedzmy, że dwie stówy, no to już prawie może sobie kupić tą legendę. I oprócz tego ciężko można, znaczy w sumie często można zauważyć, że jak ktoś wraca do gry, no to legendy to już sobie kupi na start, bo nie będzie ich sobie lotał na bieżąco. Więc no. Zwłaszcza, że no jak już mówiłem, bardziej się opłaca chodzić do pracy i kupić legendę niż grać w tą grę i sobie lotać te legendy, czy też w sensie, że lotniesz tę legendę, sprzedasz za emki, dopiero wtedy kupisz. Oprócz tego waluta złotówkowa jest bardziej popularna niż emki, bo jakby trochę emków nikt nie chce teraz. No i jest tak, że jakby administracja nie pilnuje tego, więc niby jest to nielegalne zakupowanie sobie za emki, sprzedawanie za emki, ale prawda jest taka, że każdy to robi. Nawet te durne emki sprzedawać, czy coś w tym stylu, bo jednak są te licytacje. Więc tyle chciałem powiedzieć. Wniosek na końcu jeszcze powiem, że w tej grze można kupić wszystko. Już nawet nie mówiąc, bo tak słyszałem, że nawet od bana się można kupić, ale to tam szkoda gadać, bo nawet nie wiem, jak to było do końca, więc nie będę tutaj mówił jakichś farmazonów. Więc zachęcam Was do wyrażenia swojej opinii w komentarzu. Oczywiście znajdzie się pewnie ktoś mądrzejszy, który to napisze swoją właśnie myśl. No ale tyle ode mnie, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, cześć, cześć.